Od 3 listopada do 25 stycznia 2015 roku w Muzeum Karkonoskim prezentowane będą prace jednego z najwybitniejszych polskich artystów, Jerzego Dudy-Gracza. Kuratorem wystawy zatytułowanej REMANENTY jest córka artysty, Agata Duda-Gracz, która dokonała wyboru 48 dzieł. Zapraszamy na krótką relację z wernisażu wystawy.
Prace zostały wybrane z różnych cykli twórczości. Głównie przedstawiają obrazy z lat 90. do 2000 roku. Z cyklu Wieś Polska, pejzaże jurajskie, w ogóle pejzaże. To bardzo piękny, charakterystyczny dla artysty wybór. Prace, które no, ważne były dla artysty i właściwie oddają to, co w twórczości Jerzego Dudy-Gracza jest najistotniejsze. Właśnie taka charakterystyka i Polski, ale i Polaków.
Wystawa REMANENTY nigdy się nie ukazała za jego życia. Zawsze były to wystawy cykliczne, poświęcone bądź to Chopinowi, bądź to obrazy arystokratyczno-historyczne, obrazy prowincjonalno-gminne, portrety, cykl judaików, obrazy sakralne, tak zwana Polska wojna, z której tata jest najbardziej znany, czy te wszystkie obrazy, które dotyczą okresu stanu wojennego, chwilę przed stanem wojennym. Natomiast uważał, że najważniejszym jego cyklem są obrazy prowincjonalno-gminne.
Najbardziej cieszymy się, że mogliśmy to po raz pierwszy zobaczyć w Jeleniej Górze, nie wyjeżdżając w świat daleki. Także no, jesteśmy pod wrażeniem.
Poprzednim razem chyba najbliżej to we Wrocławiu.
Wrocławiu, no my z Wrocławia pochodzimy, więc to było troszeczkę łatwiej, a teraz jest inaczej, ale bardzo cieszymy się, że tu trafiliśmy, podoba nam się bardzo. Cieszę się, że widziałam właśnie na przykład Upadłego Anioła, czy te obrazy poświęcone Witkacemu. Super. No. <laughs>
Rzeczywiście teraz dopiero można go ocenić, pana Gracza. Studium nad człowiekiem jest naprawdę bardzo poważne. Jest to charakterystyczne dla niego, ale teraz właśnie, gdy to razem można obejrzeć, to jest nad czym się zastanowić, dlaczego właśnie tak przedstawił człowieka, ale przedstawił bardzo ciekawie.
To są obrazy dla niego ważne. Bardzo proszę, żebyście Państwo nie czytali żadnych wstępów do katalogów, ani wszystkiego, co się o tacie pisze, że był turpistą, że nie lubił ludzi, że ich wykrzywiał, powiększał. On człowieka kochał i tą miłością go malował.
On był taki, jak jego postaci. I takie postbrojglowskie patrzenie na ludzi ulepionych z mięsa i z ducha, z gówna i miłości i ze wszystkiego, co wysokie i ze wszystkiego, co niskie, jest na tych obrazach. Wybrałam obrazy, które lubił. Ponieważ on generalnie wychodził z założenia, że nie jest artystą, że artystą się bywa i to czasami, a wszyscy wielcy umarli długo przed tym, zanim on się narodził.